Witajcie znaki wody, rak, ryby, skorpion. Oto wasze czytanie na lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczymy, co się dla was wydarzy w tym miesiącu. Jeśli chcecie mieć pełen obraz tego, co się dla was wydarzy, to to jest czytanie kolektywne, dlatego polecam zobaczyć czytanie dla waszego znaku słonecznego, księżycowego i ascendentu. Jeśli nie wiecie, jakie to są, to w opisie filmu jest link, gdzie możecie to sprawdzić. Znaki wody. Już wylosowałam dla was dwie karty, główne energie, wiadomość od bogini oraz afirmacje mocy na ten miesiąc. Zobaczmy więcej szczegółów z kartami Kronik Akaszy. Oho. Dobrze. Zobaczmy, jakie wiadomości mamy dla znaków wody. Weźmiemy cztery karty. Mhm, mhm. Te karty chcą wyjść ewidentnie. I jeszcze jedna karta. Mamy to, dobrze, tak chyba to widzę. Zobaczymy jeszcze dokładnie później. Mhm. Dobrze. Wezmę różdżkę i zaraz zaczynamy. Aniołowie, archaniołowie, siły światła. W świecie duchowe dziękuję za wiadomości dla znaków wody na lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Dziękuję za to. Dobrze. Zacznijmy z ogólną energią miesiąca. Prowadzi Was bogini Saraswati. Jest to bogini sztuk pięknych i mówi: wyrażaj siebie poprzez twórcze zajęcia. Dobrze, z tego tutaj widzę, że miesiąc lipiec dla Was jest pełen kreatywności, sztuki, wyrażacie siebie poprzez śpiew, poprzez bębny, słyszę, albo jakieś inne instrumenty, ale zobaczyłam bęben wyraźnie, także bierzcie to, co z Wami rezonuje, oczywiście, bo to jest czytanie kolektywne. Cokolwiek się nie dzieje w Waszym życiu w lipcu, bo będą działy się rzeczy, nie wszystko będzie lekkie i przyjemne, niestety, dlatego potrzebne będą Wam te sztuki piękne, ale dacie sobie radę. Widzę, że to jest coś, co potrzebujecie przeżyć, doświadczyć, poczuć.
Dlatego macie też te sztuki piękne, muzykę, kulturę wokół was, bo to wam pomoże poradzić sobie z tymi silnymi emocjami. Także kreatywność, sztuka, cokolwiek do ciebie nie woła, to pomaga ci właśnie przetrawić te emocje i te wydarzenia, które nadchodzą. To jest jeszcze potwierdzone waszą afirmacją. Nie jestem swoim ciałem, myślami, emocjami, umysłem. Jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną duszą. Mhm. Także potrzebujecie trochę dystansu od waszych emocji, oczywiście od ciężkich emocji, które was y, męczą. Może tak być, zaraz o tym powiem. Ale potrzebujecie dystansu od emocji. To nie znaczy, że macie ich nie czuć. Chodzi o to, żeby je zauważyć i wiedzieć, jak na was wpływają. Jesteście bardzo emocjonalnymi znakami. Znaki wody to emocje. Także potrzebujecie wyważyć tutaj czucie emocji i odseparowanie się od nich. Potrzebujecie być obserwatorem, być właśnie tą duszą, która się uczy, wzrasta poprzez doświadczenia i potrzebujecie oddzielić się od niskowibracyjnych energii. I jak możecie to zrobić? No właśnie, przez medytację oczywiście, ale dla Was kluczem jest muzyka, sztuka. Muzyka jest bardzo ważna dla wielu z Was i bardzo Wam pomoże. Zobaczmy, co mówią nam kroniki Akaszy. Mamy kartę żałoba, dlatego powiedziałam, że... A, mhm, dobrze, teraz to widzę tak. Dziękuję za wskazówkę. Teraz już rozumiem. Dlatego mówiłam, że mogą dziać się rzeczy, bo mamy kartę żałoba i wybaczenie. Także z tych dwóch kart y, czuję, że niektórzy z Was jeszcze próbują sobie radzić z jakąś żałobą. Coś mogło się już wydarzyć wcześniej, albo Niestety ktoś z waszej rodziny albo ktoś wam drogi może odejść. Bierzcie to, co z wami rezonuje oczywiście. Nie widzę tutaj żadnej nagłej śmierci. To jest coś, na co się przygotowywaliście, wiedzieliście, że nadchodzi. Jeżeli chodzi tutaj o odejście kogoś bliskiego. To może być tak, ale może być też inna możliwość. Nie musi to być śmierć. Na przykład dla tych, którzy są w związku, to może oznaczać zerwanie albo potrzebę przebaczenia komuś. Także na pewno znaki wody yy, będziecie pracować nad żałobą i wybaczeniem w tym miesiącu. To może być echo z poprzedniego miesiąca. Yy, także bierzcie to, co z wami rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne. Możliwe, że możecie yy, czuć potrzebę wybaczenia sobie. Może czuliście, że zaniedbujecie kogoś w swoim życiu, kogoś, kto właśnie odszedł, albo yy, kogoś, kto właśnie zmarł. Więc musicie to sobie wybaczyć, albo potrzebujecie wybaczyć komuś. Może komuś, kto już kończy tą drogę ziemską, albo komuś, yy, kto was opuścił, odszedł. Bierzcie to, co z wami rezonuje, ale wasze główne tematy w tym miesiącu to żałoba i wybaczenie. W wielu formach. I ta karta, która mówi, życie jest jak spirala, mówi mi o tym, że to wszystko, te przeżycia, to jest wielka lekcja życiowa dla was, znaki wody. Kończycie jakiś cykl, jesteście w środku spirali i w końcu będziecie mogli zintegrować tą lekcję życiową, która może być dla was bolesna. Ale dla was ważne jest, żeby spojrzeć na to wszystko z nowej perspektywy. Może wam w tym pomóc muzyka i sztuka. Ale tutaj na pewno wielkie lekcje życiowe, bądźcie tego świadomi, żeby zintegrować to niezwykle ważne dla was doświadczenie. Pamiętajcie, bądźcie obserwatorem. W razie możliwości złapcie dystans do waszych emocji, do waszych myśli, aby uzyskać dostęp do waszej duszy poprzez muzykę, poprzez sztukę i dzięki temu przerobić ważną lekcję.
Możecie czuć się jak w oku cyklona troszeczkę w tym miesiącu, ale dacie sobie radę. Mamy jeszcze jedną wskazówkę. Karta Twoje ciało jest Twoją świątynią, która mówi: troskliwie dbaj o swoje ciało i czcij je jak drogocenny skarb. To jest bardzo ważne, żebyście zadbali o swoje ciało, ponieważ w sferze emocjonalnej bardzo dużo się dzieje i możecie zapomnieć o tej sferze materialnej, czyli o ciele, ale proszę, nie zapominajcie, bo mogą być potem tego niezbyt dobre skutki, zdrowotne problemy i tak dalej. Także znaki wody w lipcu. Bądźcie dla siebie dobrzy. Czujcie sztukę, yy, śpiewajcie, grajcie, róbcie wszystko to, co Wam pomaga ocenić i zobaczyć Wasze emocje. Pamiętajcie, dacie sobie radę ze wszystkimi lekcjami życiowymi i dbajcie o swoje ciało. Znaki wody. Ten miesiąc jest dla Was bardzo intensywny. Jeśli chcecie mieć pełniejszy obraz, to zobaczcie swój znak księżycowy i ascendent. Jeśli interesuje Was temat miłości, to mam wiele czytań miłosnych na moim kanale. Linki będą w opisie tego filmu. Zapraszam. Jeśli to z Tobą rezonuje, to proszę polub film, zasubskrybuj mój kanał, znajdź mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób będziesz miał szansę wygrać prywatne, darmowe czytanie ze mną. Wszystkie szczegóły na temat prywatnych czytań są w opisie tego filmu. Zapraszam do czytania. Jeśli chcecie wiedzieć, kto wygrał prywatne czytanie, to sprawdzajcie moje social media i tablicę społeczność na YouTubie. Tam będą wszystkie informacje. Znaki wody. Dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.